Boleję nad tym, gdyż za mało Cię kocham, modliła się święta Aniela. Chętnie podejmujcie post ciała jako rzecz niezbędną, jako środek i drogę do prawdziwego postu duchowego, przez który wykorzenia się z umysłu wszelkie wady i błędy. Post, do jakiego zachęca nas święta Aniela, wypływa z miłości do Boga i powinna być powiązana z miłością bliźniego. Umartwienie nie polega na wycofywaniu się z życia, ale na rezygnacji poświęcenia uwagi naszemu ja oraz wielu nieistotnym rzeczom, którymi się otaczamy. Nie polega na uciekaniu od życia, ale na rozpoczęciu życia. Pomyśl dziś, a jest dziś piątek. Jaki jest Twój stosunek do postu, wyrzeczenia? Czym kierujesz się, wybierając konkretne praktyki pokutne? Z miłości do Boga czy z obowiązku? Jak przyjmujesz różne przeciwności?
Święta Anielo, módl się za nami.